dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku uczestniczyliśmy w spotkaniu prasowym zorganizowanym przez producenta ładowarek markę Kramer. Spotkanie było świetną okazją na zapoznanie się z aktualną ofertą marki od strony teoretycznej oraz praktycznej. Najwięcej uwagi poświęcono nowej wersji ładowarki teleskopowej K T dwieście siedemdziesiąt sześć oraz nowej serii osiem ładowarek kołowych. Nową serię reprezentował model K L trzydzieści siedem kropka osiem T. Firma udostępniła nam także ładowarki K T trzydzieści sześć dziesięć i K T pięćset pięćdziesiąt dziewięć. Nowa wersja ładowarki teleskopowej K T dwieście siedemdziesiąt sześć o wymiarach dwa metry szerokości i dwa metry wysokości dedykowana jest głównie do pracy w ciasnych budynkach inwentarskich. Ładowarkę o udźwigu maksymalnym dwa przecinek siedem tony i wysokości podnoszenia sześciu metrów napędza silnik o mocy siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Maszyna dostępna jest z dwiema wysokościami kabiny. Po modernizacji model K T dwieście siedemdziesiąt sześć oferuje zwiększony wydatek pompy hydraulicznej, co przełożyło się na szybkość działania maszyny. Układ hydrauliczny wyposażono w pompę zębatą i zawór priorytetowy rozdzielający przepływ oleju niezależnie od obciążenia, co pozwala wykonać trzy czynności hydrauliczne jednocześnie. Do tej pory ładowarka oferowała prędkość maksymalną trzydziestu kilometrów na godzinę, teraz dostępna jest także z prędkością czterdziestu kilometrów na godzinę. Nowością dla modelu K T dwieście siedemdziesiąt sześć jest również homologacja ciągnikowa. W ładowarce przeprojektowano deskę rozdzielczą i joystick w celu poprawienia ergonomii pracy operatora. Na joysticku dostępne są teraz dodatkowe przyciski, które wcześniej były rozmieszczone na pulpicie. Opcjonalnie dostępny siedmiocalowy wyświetlacz, do tej pory montowany w większych maszynach, oferuje dodatkowe funkcje. Poza ekranem informacyjnym mamy możliwość regulacji dodatkowych funkcji wspomagających pracę operatora. Poza standardowym trybem jazdy Power został dodany tryb Eco i tryb tempomatu. Do wyposażenia ładowarki opcjonalnie włączono także szybkozłącze Smart Attach, które podczas podczepiania narzędzia podłącza automatycznie trzecią funkcję hydrauliczną. Funkcja Smart Loading, która do tej pory polegała na zapamiętywaniu kąta łyżki, została rozszerzona o funkcję wytrząsania łyżki. Więcej informacji o ładowarkach marki Kramer znajdziesz na naszym portalu maszyny dla farmera kropka p l. Zapraszamy!